Tajemnice dotyczące wielu osób to na przykład y, kwestie zdrady, że dotyczy to nie tylko męża i żony, ale też jest tam w tym trzecia, być może czwarta osoba, y, którą ta tajemnica obejmuje. Y, I taki zakres tajemnic, taki zakres sekretów jest y, niebezpieczny dla relacji małżeńskiej.
Myślę, że temat tego, czy zdradzać tajemnicę, że popełniłam, popełniłem zdradę, że jestem w równoległym związku, nie jest oczywisty i przez wielu specjalistów różnie do tego podchodzą. Nie ma jednoznacznej jednej takiej odpowiedzi, którą y, nam dają, czy którą my byśmy mogli dać. To taki duży, duży temat.